Sprawa sądowa, o której zacząłem mówić. Mamy około 19% więcej okładzin akustycznych niż być miało, czyli sytuacja taka dość klasyczna błędów w przedmiarze. No i wiadomo, zaczyna się ta zwyczajowa wyliczanka, no bo to przecież przedmiar, więc znaczenie pomocnicze, co jest potwierdzone w orzecznictwie. Robotami dodatkowymi w ryczałcie nie są roboty przewidziane, ale do wykonania w większym zakresie niż w rzeczywistości okazały się potrzebne. Też stała podkładka w orzecznictwie i zdawać by się mogło, że wykonawca no, jest tutaj skazany na klęskę. I chyba w tym kierunku szedł zamawiający, czując się dość pewnie. I cóż robi sąd? Bo sąd wykonał tutaj bardzo fajną pracę. Wskazuje sąd tak, w projekcie podstawowym i kosztorysie inwestorskim nie przewidziano tego właściwego zakresu okładzin akustycznych, nie przewidziano też elementów narożnych paneli. Staranny wykonawca mógłby wykryć tego rodzaju nieścisłość, gdyby dysponował projektem architektonicznym elewacji wewnętrznych. Projekt budowlany tego projektu nie zawierał. Czyli mamy te odniesienie też powtarzający się ten element starannie działającego wykonawcy. I tutaj ten staranny no, mógłby, ale gdyby miał do tego podstawkę, gdyby miał odpowiednie papiery, niestety nie miał. A do wykrycia tego niedopatrzenia potrzebny byłby duży nakład pracy. I to przewija się przez to całe orzeczenie i sąd apelacyjny kwituje to tak. W ocenie sądu apelacyjnego, stosując artykuł 632 KC, czyli <clears throat> tą prawniczą definicję ryczałtu, należy uwzględnić specyfikę konkretnej umowy oraz okoliczności sprawy i treść umowy. W niniejszej sprawie umowa dotyczyła budowy budynku wraz z towarzyszącymi elementami. Była to inwestycja skomplikowana i trudna, między innymi z uwagi na lokalizację. <clears throat> I to jest ten element, który ująłem na slajdzie jako ryczałt ryczałtowi nierówny. Rzecz, z którą metodologicznie bardzo się zgadzam. Czyli nie można powiedzieć, że ten standard ryzyk ryczałtu, to co jest nimi objęte, będzie 1 do 1 na każdym projekcie. Bo okej, mamy starannego wykonawcę, mamy tę niemożliwość przewidzenia robót i tak dalej, ale pójdźmy troszkę dalej. Pochylmy się nad tą inwestycją, bo nie można powiedzieć, że wykrywalność tych kosztów w przypadku budowy domu jednorodzinnego będzie taka sama jak w przypadku budowy fragmentu eski czy innej inwestycji dużego kalibru, jak chociażby tutaj ten zespół <clears throat> budynków. Tak jak mówię, no rzecz, która mnie bardzo przypadła do gustu i którą, mam nadzieję, sądy zaakceptują w szerszym wymiarze, czyli nie każda inwestycja jest sobie równa i nie każdy ryczałt powinien być traktowany tak samo.
Idąc dalej, zaproszenie do złożenia oferty zostało wykonawcy przesłane 9 lutego. Dokumentacja związana z projektem została przekazana 13 lutego. Oferta została złożona 26 marca. I bardzo ważne zdanie, oczywistym jest, że w okresie od 13 lutego do 26 marca powód, czyli wykonawca, nie był w stanie zweryfikować wszystkich wyliczeń zawartych w przedmiarze i kosztorysie inwestorskim. Wykrycie, że przedmiar ten wskazuje o około 19% mniejszą powierzchnię okładzin akustycznych i nie przewiduje elementów narożnych, wymagało dużego nakładu pracy. I tutaj z kolei sąd pochyla się też w sposób jak najbardziej prawidłowy według mnie <clears throat> nad tym, okej, ta wykrywalność jest, no bo zapytał sąd biegłego, panie biegły, ten problem, który tutaj jest, te niedoszacowanie okładzin, to dało się zweryfikować z dokumentacji? No biegły mówi tak, wysoki sądzie, jakby się pogrzebało, to się dało. Ale szczęściem wykonawcy i ukłony w kierunku sądu poszedł on krok dalej i zapytał, no dobra, ale to w praktyce jakby to wyglądało? Ile trzeba by grzebać i jak głęboko i jak dobrą mieć łopatę? No i łopata musiałaby być super dobra, bo trzeba mieć naprawdę dobre know-how, żeby to wyłapać. Grzebać trzeba naprawdę głęboko, bo tych kartonów z dokumentacją tam było uhuhu. I po trzecie, no nie byłoby to w tym czasie za bardzo możliwe, bo tego grzebania nawet tą najlepszą łopatą przez najlepszych grzebiących, no to na tak krótkim horyzoncie czasowym fizycznie nie da się wszystkiego złapać. Znowu rzecz, która bardzo mi się spodobała, takie orzeczenie, które wrzuciłem do swojego stałego takiego katalogu ryczałtowego. I rzecz ostatnia, jeżeli chodzi o istotność tego orzeczenia, rzecz, z której ucieszą się pewnie <clears throat> wykonawcy, czyli wadliwy przedmiar oznacza nielojalnego zamawiającego. Znowu, oddając głos sądowi, w sprawie niniejszej nieuprawnione jest stanowisko, zgodnie z którym podwyższenie wynagrodzenia ryczałtowego jest niedopuszczalne ze względu na treść 632 Kodeksu Cywilnego, czy też ze względu na treść paragraf 7 punkt 3 umowy, stanowiącego, że generalny wykonawca nie będzie mógł powoływać się na pominięcie lub błąd, również co do przedmiaru czy specyfikacji zawartych w dokumentach umownych w celu uzyskania zmiany wysokości wynagrodzenia, albowiem błąd wywołany został przez zamawiającego, który dostarczył wykonawcy przedmiar i kosztorys inwestorski z błędnymi wyliczeniami, a wykrycie błędu wymagało dużego nakładu pracy. Czyli tutaj wystąpiły te dwa elementy łącznie. Raz, że były fuck-upy w tej przekazanej dokumentacji, a dwa, że te fuck-upy no, w praktyce były niewykrywalne, bo było zbyt mało czasu i to była kwestia, której w tak krótkim horyzoncie czasowym ustalić się nie dało.
Z uwagi na czas, jaki upłynął od przekazania wykonawcy dokumentacji związanej z projektem do złożenia oferty, wykrycie błędu nie było możliwe. Wykonawca działał w zaufaniu do drugiej strony umowy, a co najważniejsze, obie strony zobowiązane są do lojalności. Przedłożenie przedmiaru zawierającego błędne wyliczenia w przypadku skomplikowanej inwestycji budowlanej narusza zasadę lojalności i jako takie nie zasługuje na ochronę prawną. Znowu, drogi zamawiający, nie wszystko jest możliwe, niezależnie od tego, cóż tam osoby takie jak ja, czy koledzy i koleżanki po fachu wpiszą co do obowiązków wykrycia błędów i rozkładu ryzyk. <clears throat> Kontynuując, w sprawie niniejszej nie sposób przyjąć, że wykonawca nie zachował należytej staranności. W przypadku inwestycji o znacznym stopniu skomplikowania niemożliwe jest sprawdzenie przez wykonawcę poprawności wszystkich wyliczeń zawartych w dostarczonych mu dokumentach. Co więcej, nie jest on zobowiązany do sprawdzenia każdego obmiaru przedstawionego przez inwestora, który zlecił sporządzenie dokumentacji budowlanej profesjonalnym firmom. Także mamy tutaj staranność, ale nie wymóg takiej absolutnej odpowiedzialności. Czyli mam zadbać, mam sprawdzić, mam zbadać, ale w takich granicach, których mnie jako wykonawcę zmusza do tego mój standard profesjonalizmu, a nie na zasadzie absolutnego ryzyka, że czegokolwiek bym nie wyłapał, to moje. Zastrzeżenie w umowie, że generalny wykonawca nie będzie mógł się powoływać na pominięcie lub błąd również co do przedmiaru czy specyfikacji zawartych w dokumentach, może dotyczyć jedynie sytuacji, w których pominięcie lub błąd są wynikiem nienależytej staranności wykonawcy, natomiast nie może dotyczyć sytuacji, w których pominięcie lub błąd są wynikiem zaniżenia powierzchni robót w przedmiarze i kosztorysie inwestorskim, a więc wynikiem nielojalnego postępowania zamawiającego. Jeżeli błąd jest wywołany przez zamawiającego, choćby nieumyślnie, generalny wykonawca jest uprawniony do żądania zapłaty za wykonane roboty na podstawie <clears throat> przepisów o bezpodstawnym wzbogaceniu, przy przyjęciu, że wykonane prace wykraczają poza zakres świadczenia wykonawcy ustalony w umowie. Z tą nielojalnością ja sam bym się nie pokusił o tak daleko idące sformułowanie. Na moim, powiedzmy, radarze, barometrze takiej lojalności i sprawiedliwości to dość mocne sformułowanie, bo zamawiający, cóż, sam tych metrów nie liczy i nie to, że specjalnie wykreśla tam z dokumentacji przekazanej mu przez projektanta. Zgadzam się natomiast z taką ogólną myślą. Jeżeli coś jest nie do wykrycia, to niech spada na barki zamawiającego, a nie wykonawcy.